Czy wiedzieliście, że Huawei znowu jest pierwszy? Biorąc pod uwagę sprzedaż smartwatchy w Polsce, dziewięć na dziesięć najpopularniejszych smart zegarków w naszym kraju to właśnie Huawei. Odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak jest, można poszukać przy okazji premiery najnowszej serii Watch G T sześć. Jednocześnie debiutuje jedenaście wariantów zegarków. trzy z dopiskiem Pro, trzy standardowe z większą kopertą i aż pięć z kopertą mniejszą, przeznaczonych przede wszystkim dla pań. Każdy z nich ma unikalny, ciekawy design i to jest pierwszy z powodów, dla których Huawei'owe smartwatche w Polsce koszą konkurencję. Te sprzęty są po prostu bardzo ładne i jednocześnie wyglądają jak zegarki, nie jak mini komputerki nadgarstkowe. Przy okazji, tym razem moim faworytem jest brązowy Watch G T sześć Pro. Wygląda super. Drugi powód to absolutnie fantastyczny czas pracy. Już w dotychczasowych modelach dało się ogarnąć czternaście dni bez ładowania, a tymczasem nowy G T sześć Pro potrafi wytrzymać dwadzieścia jeden dni. Tak, trzy tygodnie. Po trzecie zaś, Huawei'owe smartwatche mają bardzo uniwersalny zestaw funkcji i cech. Świetne OLEDowe ekrany z jeszcze mniejszym bezelem, kompletny pakiet funkcji sportowych, monitorowanie funkcji zdrowotnych, wodoodporność do pięciu atmosfer, czy w nowej generacji jeszcze lepsze pozycjonowanie G P S. No i do tego wszystkiego dochodzą ceny. Dla Watch G T sześć w promocji na start one zaczynają się od dziewięćset czterdziestu dziewięciu złotych.